Tradycyjnie w puławskiej Marinie odbyła się jesienna impreza na zakończenie sezonu wodnego, czyli Święto Pieczonego Ziemniaka. W tym roku oprócz tradycyjnego ziemniaka pieczonego w popiele uczestnicy mogli wysłuchać bogatego repertuaru szant w wykonaniu Łukasza Stafińskiego. Wszyscy mniej lub bardziej uzdolnieni muzycznie mieli również szansę nauczyć się podstaw gry na ukulele podczas otwartych warsztatów. Również dla dzieci przewidziano liczne atrakcje i zabawy z animatorami.
Pomarańcza! Cytrynka! Truskawka! Jagoda!
Trzeba tu mu zrobić miejsce.
Zawijamy, zawijamy. Teraz tak, musimy zadbać o bezpieczeństwo.
I spróbujmy teraz z powrotem na tamten chwyt, który był wcześniej.
Uwaga, już. A, cukierek się nie przewraca.
Czyli ten małym palcem. Hej!
Cukierek wstaje. Uwaga. Raz, dwa, trzy.